Cześć Wam, witam Was ponownie na kanale Majsterkowicz B B. Witam Was w moim warsztacie. Niestety wpadłem tu tylko na chwilę, zabieram kilka rzeczy i wracam na mieszkanie robić dalej, kontynuować remont łazienki. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię hydroizolację i wykonam wylewkę samopoziomującą. Do tego będę potrzebował taki wałek kolczasty i kilka wkrętów i kilka kołków. Wykonam sobie takie piny kontrolne. Wylewkę będę robił pierwszy raz, więc porobię sobie takie piny, piny kontrolne, które ustawię względem lasera i podłogi w przedpokoju. Zobaczycie wszystko na filmie, to na pewno ułatwi mi wykonanie tej wylewki. Także poświęcę troszeczkę więcej czasu, ale, ale chcę to zrobić po prostu dobrze. Do hydroizolacji mam część już mam tych uszczelek, kątowników wewnętrznych, zewnętrznych, taką taśmę, którą się również daje w naroża. Wszystkie, jest to taka bardzo elastyczna taśma, to o tym Wam opowiem w czasie filmu. Część będę musiał jeszcze dokupić, trochę tych kątowników więcej i takie uszczelki, które się zakłada pod wyjścia na baterię. To zobaczycie na filmie. Także dzisiaj robimy hydroizolację i wykonam wylewkę samopoziomującą. Oczywiście w odwrotnej kolejności. Pierwsza będzie wylewka, później będzie hydroizolacja. Także zapraszam na film. Miłego oglądania. Dobrze, zaczynamy. Plan na dzisiaj to wykonanie wylewki samopoziomującej i wykonanie hydroizolacji. Zacznę od wylewki. Teraz przyklejam taką taśmę dylatacyjną, jest ona niezbędna przed wykonaniem tej wylewki. Jest to taka taśma piankowa. Tutaj szczerze mówiąc wykorzystuję taśmę, którą normalnie przykleja się pod profile, tworząc tam jakieś ścianki czy sufity. Jak najbardziej się ona tutaj nada. Teraz wykonuję sobie takie otwory, będę montował tutaj takie piny kontrolne przed, do wylewki. Będzie mi łatwiej po prostu rozprowadzać tą wylewkę, aby to było równo. Nie jest to niezbędne, ale postanowiłem, że coś takiego wykonam, że tak sobie to, to zrobię. Także wbijam kołki, będę przykręcał po prostu zwykłe śruby, tam sześćdziesiąt, sześćdziesiąt milimetrów, wkręty uniwersalne. To powinno mi sporo ułatwić po prostu równe rozlanie tej wylewki. Także przechodzimy do gruntowania. Obficie gruntuję całą powierzchnię, całą podłogę.
Wracamy do tych moich pinów. Widzicie, tutaj ja wkręcam już sobie w te wszystkie kołki. Za chwilę będę je poziomował za pomocą właśnie lasera. Na razie sprawdzam tak ogólnie krzywiznę całej podłogi. No i odchyłki nie są duże, ale podłoga jest dość pofalowana. Gdzieniegdzie są górki, gdzieniegdzie są dołki, także widzicie, zbieram wymiar od tamtej podłogi z przedpokoju. E, oczywiście odejmuję grubość kleju i kafelki i tak ustawiam każdy ten pin, każdy ten wkręt, wkręcając go odpowiednio głęboko, czyli wkręcam, sprawdzam, wkręcam, sprawdzam. Po prostu laser w, przy każdym wkręcie, przy każdym pinie musi wskazywać tą samą cyfrę, tam prawie siedem centymetrów, tam sześć przecinek osiem centymetra na, na tej miarce. I w ten sposób wypoziomuję sobie wszystkie te piny, rozlewając później wylewkę, będę po prostu patrzał, jak będę ją rozgarniał, e, czy się te piny mi pokazują, wtedy będę wiedział, że mniej więcej jest to dobrze zrobione, albo nawet więcej niż mniej. Także myślę, że to mi sporo ułatwi, tak jak wiecie, albo nie wiecie, no będę robił taką wylewkę pierwszy raz, więc postanowiłem, że poświęcę trochę czasu na, na zamontowanie tych pinów, to mi sporo ułatwi. Kolejny pin, tu za chwilę będę wspomagał się poziomicą, bo mój laser tam za ściankę nie sięgał, także po prostu przeniosę poziomicą poziom na następnego pina. Tutaj sobie jeszcze sprawdzam, czy jest to dobrze wypoziomowane, jednak laser nie kłamie, widzicie, w oczku wszystko się zgadza. Tutaj jeszcze zdołałem sięgnąć laserem i tutaj też jest ok, ale tutaj z, w tym kącie po lewej stronie już muszę przenieść poziom, na przykład z tego pina i widzicie, sporo ucieka, także musimy go trochę wkręcić, sprawdzić, wkręcić, sprawdzić. Jeszcze troszkę brakuje i tym razem już jest ok, możemy przechodzić dalej. Rozrabiamy naszą wylewkę, także czytamy na worku, jakie są instrukcje, jakie są proporcje rozrabiania. Na całą tą powierzchnię, na całą tą łazienkę poszło mi trzy worki wylewki, także myślałem szczerze mówiąc, że pójdzie więcej, bo kupiłem pięć worków, na szczęście mogłem je oddać bez problemu. Także wylewamy.
Zaopatrzyłem się w taki wałek kolczasty. On pomaga nam rozprowadzić wylewkę, jak również usuwa ewentualne jakieś bąble powietrza i tak dalej z, z samej wylewki. Także fajnie się tym pracuje. Ja pod spodem mam właśnie te moje wkręty, te piny, także widzicie, tutaj się pin zaczął już pokazywać, także wiem, że, że jest dobrze i tam już nic nie dolewam, nic nie, nie kombinuję, jadę dalej i tak cały czas obserwuję, e, tym wałeczkiem sobie pomagam, a moje piny się pokazują, tak wtedy wiem, że wszystko jest równo. Oczywiście ona sama się też fajnie jeszcze później wypoziomuje, jest dość rzadka. Powiem szczerze, że bardzo fajnie mi się tą wylewką pracowało i nie jest to żadna reklama, po prostu gdzieś tam na grupach wyczytałem właśnie, że polecacie tą wylewkę tą, tej firmy, że bardzo fajnie się kładzie i ja mogę to potwierdzić, robiłem to pierwszy raz, a poszło mi to naprawdę dobrze według mnie.
Let me open up your dream.
Widzicie, wylewka prawie gotowa, także fajnie tutaj jeszcze tym wałkiem kolczastym sobie to rozprowadzam, fajnie tam jeszcze później dolałem troszeczkę przy tym progu starym, bo tam był lekki dołek i to będziemy pomału kończyć. Praktycznie trzy cztery godziny ta wylewka jest, że tak powiem, sucha w dotyku. Rano już była, można było po niej chodzić, także no i tu jest właśnie znak, że już wystarczy, nie ma co więcej kombinować. Tutaj jeszcze przy okazji chwila czasu chowam te peszle na kable elektryczne, to będzie gniazdko, drugi będzie włącznik podwójny do oświetlenia L E D ów i oświetlenia takiego górnego przed lustrem. To, to jeszcze daleka droga do tego, ale na tym etapie już sobie tutaj to zrobiłem. Za chwilę przechodzimy do hydroizolacji. Dobra, jest naciapane, lepiej nie trzeba, to i tak idzie wszystko pod kafelki, także tu nie ma co się za bardzo z tym cackać. Przechodzimy do hydroizolacji. Tak to wygląda. Taka niebieska smerfna maść. Folia w płynie tak zwana. I nakładamy. Zaczynam od tych podejść, od tych takich punktów, które wymagają dodatkowych jeszcze takich uszczelek, różnych opasek i tak dalej. Takie coś z taką uszczelką gumową. Świetna rzecz, po prostu jestem pod wrażeniem tego produktu. I to również nie jest żadna reklama. Zobaczycie, mam taśmy i te uszczelki różnych firm, firm, bo tą hydroizolację też robię pierwszy raz i przy okazji po prostu chciałem, chciałem się przekonać, jakie są różnice między produktem droższym a tańszym, także firm nie będę wymieniał.
Stars floating over our heads.
Tutaj za pamięci yy, pamiętajcie, że jednak warto do tej hydroizolacji założyć rękawiczki, bo, no bo umyć się z tego to jest po prostu masakra. Ja się o tym niestety przekonałem, no ale trudno, dobra. Jedziemy dalej, także widzicie, każde podejścia będę robił w ten sposób, czyli taka uszczelka, yy, no i później folia pod spód i na wierzchu oczywiście. Także to nam zapobiega pęknięciom. Te uszczelki generalnie daje się w takich punktach, gdzie, gdzie sama membrana z takiej folii po zastygnięciu mogłaby nam pęknąć właśnie w, na przykład w takich narożnikach, bo wiadomo, wszystko pracuje, blok pracuje, płyty pracują i pewnie by tak się stało, żeby to pękło. Zobaczcie później te wszystkie elementy, które właśnie na przykład taki narożnik, który się stosuje, w, to jest akurat narożnik wewnętrzny, w takim narożu, za chwilę zobaczycie narożnik zewnętrzny i taśmy. No i te taśmy, jak również te narożniki są elastyczne i to zapobiega właśnie pęknięciu i przerwaniu tej membrany. I to jest niezbędne, żeby cała ta hydroizolacja w tym pomieszczeniu miała sens, także jeżeli już robimy, to nie sama farba, bo to nic nie da, nie, sama, nie same wiaderko, musimy niestety się zaopatrzyć w te wszystkie uszczelki, taśmy i tak dalej, żeby to miało ręce i nogi.
We could be flying free, leave our worries below.
Tutaj mamy właśnie narożnik zewnętrzny, musiałem go tam troszeczkę zmodyfikować, ale to tam nie ma akurat żadnego znaczenia i tutaj również go e, trzeba zastosować.
And paradise is found. We're shaking up the ground.
Teraz folia w płynie, tego nie żałujemy i oczywiście jedna powłoka e, nie wystarczy. Mamy tą taśmę, o której wspominałem, widzicie, ona jest elastyczna, naprawdę nie, nie da rady jej przerwać. Także fajnie się ją kładzie tutaj e, w te wszystkie narożniki. Musimy ją zastosować i tak samo malujemy folią, yy, kładziemy taśmę i ponownie nakładamy folię. Niektórzy tą pierwszą warstwę malują tylko, że tak powiem, yy, ścianę, na przykład jedną i drugą, samego naroża. Naroża nie, nie malują, tak że techniki są różne. Ja myślę, że i ta, i ta jest dobra. Tutaj mam troszeczkę tańszą, troszeczkę inną taśmę. Działać będzie działać podobnie, ale kładzie się troszkę gorzej, troszkę, że tak powiem, niewygodniej, częściej mi spadała, ale też chciałem ją wypróbować.
Tutaj y, ta zabudowa tych rur i tej kanalizacji, na niej będzie oparty blat drewniany z takiego litego kawałka jesionu. Także tutaj jak najbardziej też musi być to dobrze uszczelnione, bo wiadomo, będzie na tym umywalka, y, tam się będzie mogło chlapać i tak dalej, także tutaj jak najbardziej jest to wskazane. Także tu Wam troszeczkę zdradziłem mniej więcej, jak to będzie wyglądało, ale to tego jeszcze daleko, zobaczycie to na pewno w kolejnych odcinkach. Przy okazji tutaj zabudowałem ten pion takimi bloczkami. Tego Wam nie będę pokazywał. Załóżmy, że nie nagrał się materiał. <laughs> Nie, no tak naprawdę to, to nie ma czego pokazywać. Robiłem to pierwszy raz, nie wiedziałem jaka zaprawa, co do czego, także kupa śmiechu, ale spokojnie będę budował jeszcze, w sumie już jest zbudowana, zobaczycie w kolejnych odcinkach ściankę drzwiową z, tych, z takich właśnie pustaków, także pośmiejemy się razem. Początki były trudne, ale wszystko się udało. Także tutaj tak to wygląda. To również oczywiście zabezpieczam i maluję folią w płynie. Jest to tak zrobione, aby odejść od tej ściany, bo przed tym będzie oczywiście zabudowany geberit, czyli W C, a z boku będzie jeszcze parawan wannowy, no i chciałem właśnie się oddalić. Parawan będzie składany, taki zsuwany do środka, żeby po prostu w momencie, gdy parawan nie będzie używany, będzie praktycznie cały schowany tutaj przy tej bocznej ściance, nie będzie przeszkadzał podczas, no, podczas używania toalety. Tak jak wspominałem już wcześniej kilka razy, będzie to bardzo mała łazienka, ale zależy nam na tym, aby jednak była wanna, dlatego stąd takie kombinacje właśnie w tym miejscu będzie krótsza część wanny, tutaj również obowiązkowo taśma, no i oczywiście hydroizolacja. Wanna będzie z funkcją prysznica, tak jak widzieliście po instalacji wodnej, dlatego tutaj nakładać będę izolac-, hydroizolację do samego sufitu praktycznie. Wiem, że niektórzy hydroizolację kładą tylko w strefach mo-, mokrych i tam załóżmy pół metra w bok czy metr w bok, ale postanowiłem, że jednak mam to, dam ją do samego sufitu. Przy tym połączeniu podłogi ze ścianą również taśma obowiązkowo.
Jak widzicie, wróciłem jednak do tej taśmy, której na początku używałem. No tą zdecydowanie lepiej mi się kładło niż tamtą szarą. Także no nie będę Wam mówił, co to za firma, pewnie i tak widzieliście, także na pewno jest lepsza niż ta szara perforowana. Zaczynamy malowanie ścian, na początku wałkiem. Szczerze mówiąc, myślałem, że to będzie dobry pomysł, ale nie jest to, że tak powiem, zbyt dobry sposób, bo akurat mój wałek troszeczkę chlapał, a tak jak wspominałem, umyć się z tej folii to nie jest takie hop siup. Nie byłem tego świadomy, ale miałem kilka dużych kropek na włosach, co skończyło się później dość bolesnym wyczesywaniem i wyrywaniem tej farby z włosów. Także później przejdę do malowania pędzlem. Wałek sobie daruję. No jak widzicie, druga, druga warstwa. Ja położyłem, no pierwszej warstwy nie liczę, bo tym wałkiem to po prostu była taka warstwa kontaktowa, także później jedna warstwa wałkiem, jedna pędzlem. Przechodzimy do drugiej warstwy, tutaj pędzel w ruch. Szło to o wiele lepiej, można było dać więcej tego materiału na ścianę. Także myślę, że jednak, jednak pędzel tutaj zrobi najlepszą robotę. Pierwsza warstwa na przykład w pionie, druga w poziomie i to jest chyba najlepszy sposób na kładzenie hydroizolacji.
Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, yeah, rise up. Yeah. We are the apocalypse and a pair that keeps us floating.
Widzicie, tutaj już ta warstwa jest konkretna, krycie jest konkretne, także fajnie to wyszło. Za chwilę się zajmę podłogą. Podłoga, że tak powiem, jest najważniejsza. Musimy tam naprawdę sporo tego materiału dać, żeby ta membrana powstała konkretna. Zachodzić na ściany oczywiście, na te nasze opaski, bandaże, zwał jak zwał, żeby to wszystko fajnie wyszło. Dobra, ja się będę z Wami pomału żegnał. Dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek. Zobaczycie, jak stawiam ściankę drzwiową z bloczków. Także trochę się pośmiejemy, bo to też robiłem pierwszy raz. No, nie szło mi to za bardzo, ale jakoś się udało. Również będę robił taką wnękę na oświetlenie L E D, yy, również z bloczków. Także sporo się jeszcze zmieni. Wszystko Wam pokażę. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Do następnego.